Czy wyobrażasz sobie koszty energii elektrycznej mniejsze aż o 30%? W jaki sposób zapanować nad energią elektryczną i czym są systemy EMS? Dowiesz się z tego odcinka. Zapraszam. Witam Cię w kolejnym odcinku Digitalizuj.pl. Jakiś czas temu poświęciłem trochę czasu na temat tego, w jaki sposób zoptymalizować w ogóle zużycie mediów w organizacji. A dzisiaj konkretnie chcę się skupić na systemach klasy EMS, czyli systemach służących do zarządzania energią. I opowiem po pierwsze, dlaczego posiadanie tego typu systemu, zwłaszcza w firmie, która zatrudnia już setki, a tym bardziej tysiące osób, to jest w ogóle zagadnienie, nad którym specjalnie się nie trzeba zastanawiać. Ale też opowiem, no, co jest wymagane do tego, żeby taki system wdrożyć, no i jak takie wdrożenie tak naprawdę krok po kroku przeprowadzić. Jeżeli tematyka kontroli kosztów, cyfryzacji, informatyzacji, biznesu jest dla Ciebie istotna albo w jakiś sposób z Tobą rezonuje, zasubskrybuj ten kanał. O takich rzeczach no, opowiadam tutaj w zasadzie co tydzień. Jak już wcześniej wspomniałem, EMS to skrót od Energy Management System, czyli takiego systemu informatycznego, który pozwala na to, żeby w jednym miejscu z jednej strony gromadzić właśnie dane związane z energią, czy też z innymi mediami tak naprawdę, po to, żeby dokonywać wszelkiego rodzaju analiz i znajdować po prostu miejsca, gdzie ta energia nam ucieka trochę bez sensu. Jakie są przede wszystkim korzyści? Do kosztów też zaraz dojdziemy, ale jakie są przede wszystkim korzyści związane z posiadaniem takiego systemu? No, pierwsza, najważniejsza jest to oczywiście korzyść czysto wymierno-finansowa. No i tutaj posłużę się badaniem, które zostało przeprowadzone przez Komisję Europejską i Instytut Fraunhofera, które pokazuje, że potencjał oszczędności energetycznej w wielu firmach produkcyjnych może zyskać nawet 30%, a taki typowy zakres oszczędności to jest między 10 właśnie a 30, no posiadając taki system, oczywiście korzystając z niego w odpowiedni sposób. I teraz o jakich pieniądzach tutaj mówimy? No jeżeli firma zużywa koszt energii elektrycznej opłacany na miesiąc, to jest na przykład 500 tysięcy złotych, co tak naprawdę jeżeli firma Produkcyjna zatrudnia kilkaset osób, to jest norma, że to są kwoty rzędu kilkuset tysięcy, nawet milionów złotych. No ale załóżmy dla prostej matematyki te 500 tysięcy. Jeżeli założymy, że ten system doprowadzi do tego, że nasza oszczędność roczna, miesięczna to będzie 10%, no to w skali roku mamy 600 tysięcy złotych oszczędności. 600 tysięcy to jest potencjalny budżet na wdrożenie systemu, czy dopomiarowanie zakładu po to, żeby ten system się wdrożył w ciągu, żeby ten system się zwrócił w ciągu tak naprawdę roku. Druga sprawa, no to jest oczywiście kontrola nad procesami, diagnostyka wąskich gardeł, czy też miejsc, gdzie tak naprawdę no, ten koszt energetyczny jest po prostu za duży w stosunku do korzyści. To znaczy mam tutaj na myśli jakieś leciwe urządzenia na przykład, które no, przyzwyczailiśmy się do nich, że one powiedzmy odpowiadają za jakiś tam proces produkcyjny, natomiast no, 30 lat temu na przykład jak taką maszynę kupowaliśmy, no to ten koszt energetyczny był tak naprawdę pomijalnie mały w stosunku do tego, co jest na przykład teraz. No kolejny element to jest oczywiście przewidywalność, planowanie. No dzięki temu, że mamy dane zgromadzone w jednym miejscu, no to jesteśmy w stanie znacznie lepiej na przykład planować produkcję i wybierać maszyny w pierwszej kolejności te, które są mniej energochłonne. Z drugiej strony no, podejmować decyzję o na przykład uruchomieniu trzeciej zmiany zamiast pracy w weekendy, albo pracy właśnie trzyzmianowej, ale na mniejszej ilości maszyn niż na przykład na wszystkich maszynach tylko w systemie jednozmianowym. To jest wszystko. Tego typu decyzje możemy właśnie podejmować, opierając się na rzetelnych danych pochodzących bezpośrednio z monitoringu po prostu energetycznego czy monitoringu mediów w przedsiębiorstwie. No i ostatni element to jest element związany z śladem węglowym, czy też dokumentacją ESG, które no obecnie bardzo wiele firm tak naprawdę musi wykonywać. No i teraz jeżeli mamy system EMS, on jest odpowiednio zbudowany, no to tak naprawdę może nam pomóc również zautomatyzować właśnie liczenie śladu węglowego, czy też właśnie zautomatyzować przynajmniej tą składową środowiskową, jeżeli chodzi o raportowanie ESG. No dobrze, to teraz przejdźmy do tego, w jaki sposób w takim razie przygotować firmę do tego, żeby taki system EMS wdrożyć. No wcześniej powiedziałem, jakie to ma korzyści. Natomiast no, pytanie, czy każda firma produkcyjna, no bo tutaj głównie na tego typu zakładach chciałbym się skupić, no ma przestrzeń do tego, żeby taki system wdrożyć.
No ale przejdźmy do tego krok po kroku. Czyli pierwszy etap to jest tak naprawdę zebranie informacji, czyli krok pierwszy, zebranie informacji, które w tej chwili już posiadamy. Oczywiście w tej chwili za energię elektryczną w jakiś sposób się rozliczamy, więc dobrze by było wiedzieć, ile takich liczników energii mamy. Czy to są liczniki, które jest jeden na przykład na zarówno biuro, jak i na halę produkcyjną, <clears throat> czy jest to w jakiś sposób podzielone. To jest tak naprawdę punkt wyjścia do tego, żeby zacząć planować większą rozdzielczość dostępu do informacji związanych z takim zużyciem. No, krok drugi to jest powstanie przede wszystkim takiego planu, który pozwala nam na to, żebyśmy wiedzieli później, gdzie kolejne takie mierniki energii zainstalować. No tutaj podejść jest kilka, no albo możemy na początek zainstalować na przykład pojedyncze mierniki na dane obszary produkcyjne, na przykład grupy maszynowe, jakieś pomieszczenia, no albo możemy od razu pójść z grubej rury i na przykład zdecydować o tym, żeby każda maszyna posiadała swój miernik energii elektrycznej. No co nam to daje? No przede wszystkim daje nam to już pełną transparentność, jeżeli chodzi o koszty i co więcej, w bardzo łatwy sposób możemy przejść do takiej najbardziej, myślę, interesującej informacji, jaką jest dokładna alokacja kosztów energetycznych wręcz w wytworzeniu produktu. Czyli na przykład możemy mieć taką sytuację, że maszyna, załóżmy, wytwarza jakieś elementy plastikowe, czas cyklu jest na przykład 1 minuta. No i po powstaniu takiego produktu my dokładnie wiemy, jaki był koszt zużycia energii elektrycznej, dlatego że wiemy, jak długo produkt powstawał, ile energii zostało na ten jeden konkretny produkt zużyte. No dzięki czemu możemy dowiedzieć się, znaczy możemy policzyć dzięki temu, jaką składową w całościowym koszcie wytworzenia jest właśnie ten składnik energetyczny. No i oczywiście jest to zwłaszcza przydatne w momencie, jeżeli patrzymy na taką informację w rozdzielczości na przykład rok do roku. Widzimy, jak ta składowa się zmienia, dzięki czemu wiemy, jak dokładnie wzrastają nam po prostu koszty, poszczególne koszty produkcji. No ale wracając do tego kroku drugiego, czyli jeżeli mamy już to rozplanowane, no to musimy następnie te wszystkie maszyny doposażyć o takie opomiarowanie. Takie najtańsze opomiarowanie przemysłowe, no to jest od kilkuset do być może kilku tysięcy nawet złotych. To jest koszt zakupu urządzenia. Następnie takie urządzenie trzeba zainstalować w maszynie, no i podłączyć do jakiejś sieci po to, żeby dane z takiego urządzenia, z takiego pomiaru energii, no były dostępne właśnie dla systemu EMS. No trzecim krokiem to już jest dobór konkretnego systemu EMS. System możemy dobrać w oparciu przede wszystkim No, posługując się też tym, czy mamy jakiś standard już w organizacji, jeżeli chodzi o systemy informatyczne, jakiego typu dane nas interesują, na ile system ma działać w sposób zautomatyzowany, czy ma być wyposażony na przykład w sztuczną inteligencję do tego, żeby dane były analizowane w sposób automatyczny. No tutaj kryteriów możemy mieć bardzo, bardzo wiele, natomiast u podstaw oczywiście stoi źródło, jakim są konkretne dane i tutaj po prostu system, z którego będziemy korzystać, musi mieć możliwość analizowania danych, które już w tej chwili w przedsiębiorstwie posiadamy. I z tego miejsca polecam oczywiście moją książkę, która mówi o tym, jak w 15 krokach dokonać zakupu systemu informatycznego, niezależnie od tego, czy jest to właśnie EMS, czy jest to ERP, czy jest to MES, APS, czy cokolwiek innego. Polecam bardzo serdecznie. Krok czwarty, no to jest oczywiście odpowiednie przygotowanie zespołu, zarówno tego technicznego, jak i obsługi. Dlatego, że wdrażając taki system EMS w przedsiębiorstwie, musimy liczyć się z tym, że po pierwsze jest to zmiana, którą trzeba zarządzić, a po drugim warto w organizacji, zwłaszcza przy tak wysokich kosztach energii elektrycznej i mediów, stworzyć pewną taką kulturę organizacyjną, która jest właśnie oparta o oszczędzanie i o odpowiednie, powiedzmy, wykorzystanie surowców, którymi się posiada, które tak naprawdę posiadamy. Także szkolenia, przygotowanie i przygotowanie do wdrożenia. No i krok piąty to już jest wdrożenie takiego systemu. I tutaj polecam przede wszystkim wdrożenie na małej skali, zaczynając od jakiegoś projektu pilotażowego. Bardzo często dostawcy takich mierników pozwalają bezpłatnie wypożyczyć na przykład sprzęt. Można sobie sprawdzić, czy sprzęt się nadaje do tego, do czego chcemy go wykorzystać. Kupując sprzęt, warto również zadbać o standaryzację, żeby to był na przykład wszędzie taki sam rodzaj czujnika, no chociażby po to, żeby w magazynie nie mieć 10 różnych rodzajów na stanie zapasowych urządzeń, tylko tego, żeby tak naprawdę mieć tylko i wyłącznie jedno urządzenie, które można po prostu w razie awarii bardzo szybko wymienić. Zaczynając od pilotażu, mam tutaj na myśli na przykład zakupienie jednego, dwóch, trzech, kilku takich czujników, wpięcie ich w sieć i tak naprawdę na sam początek nawet nie potrzebujemy systemu EMS do tego, żeby takie dane podstawowe z takich wskazań zbierać, tylko możemy wykorzystać jakieś obecnie stosowane narzędzie do po prostu zapisu danych w bazie danych i do pokazania tego w formie jakiegoś wykresu. No chociażby po to, żeby sprawdzić, czy ta rozdzielczość informacji jest, czy wskazania są prawidłowe i czy tak naprawdę nam to wszystko wystarczy.
Później po takim projekcie pilotażowym no, będziemy w stanie dobrze złapać koszty, tak? No bo tutaj trzeba mieć świadomość, że te koszty one są podzielone na kilka elementów. Po pierwsze mamy zakup właśnie tych mierników prądu, ale mogą to być na przykład mierniki innych mediów, takich jak sprężone powietrze, woda, gaz i tak dalej, i tak dalej. To jest pierwszy jakby koszyk kosztowy. Drugi no to jest kwestia instalacji tych urządzeń i wystawienia wskazań tych urządzeń do sieci, tak żeby można było je przez system informatyczny odczytać. No i na samym końcu trzecim etapem jest właśnie już odczyt danych przez system EMS, czyli pełnowymiarowe wdrożenie właśnie takiego systemu EMS, czyli zakup licencji i wdrożenie takiego systemu. O tym, w jaki sposób unikać ukrytych kosztów związanych z oprogramowaniem też EMS nagrywałem już na tym kanale. Serdecznie zapraszam do tego nagrania. No i na koniec chciałem się, czy prawie na koniec, chciałem się podzielić jednym przykładem, takim case study wdrożenia systemu EMS dla klienta z branży spożywczej. Więc tak, co tutaj udało się zrobić? Obniżyliśmy koszty dzięki wdrożeniu systemu EMS i dzięki odpowiedniemu przeszkoleniu załogi o 12% w ciągu roku, z czego zidentyfikowano, że duża część z tych kosztów tak naprawdę pochodziła z tego, że urządzenia pracowały czy to na jałowym biegu, czy to właśnie na takim stand-by'u tak zwanym i dzięki temu, że system był, no udało się takie miejsca zdiagnozować. Ponadto udało się zdiagnozować bardzo wiele, złapać tak naprawdę poziom zużycia energii w momencie, jak tak naprawdę zakład w ogóle nie pracuje. I mając dużą rozdzielczość dostępu do danych, z podziałem właśnie na poszczególne maszyny czy też obszary, można było dojść do tego, że no pomimo dlaczego jest zużywana energia, czy też dlaczego są zużywane media, jeżeli taki zakład nie pracuje. No i dzięki temu wiedzieliśmy dokładnie, jak po nitce do kłębka dojść do źródła, po to, żeby po prostu po kolei eliminować takie problemy, czy też takie zaniechania, przyzwyczajenia. I teraz co dzięki analizie danych się odbyło? No po pierwsze zoptymalizowane zostały procesy produkcyjne, dużo lepiej, powiedzmy, firma wykorzystywała też taryfy energetyczne.
Zmniejszona została też dzięki temu emisja CO2 i zmniejszył się też ślad węglowy, tak? No jeżeli zużywamy mniej energii, no to przy okazji minimalizujemy to. No i dużą zaletą było to, że osiągnięto bardzo dużo różnych nowych inicjatyw, jeżeli chodzi o takie pomysły inwestycyjne, tak? Jeżeli wiemy już ile dokładnie zużywamy energii w danym obszarze, no to jesteśmy w stanie na przykład podjąć decyzję, że na tym konkretnym obszarze można na przykład zainwestować w jakąś pompę ciepła, czy w jakieś urządzenia, które odzyskują tak naprawdę energię z ciepła, które na przykład wytwarza maszyna, czy wytwarza oprzyrządowanie produkcyjne. No i dzięki temu te 12% to był zwrot kilkuset tysięcy złotych w skali roku. I mówimy tutaj zarówno o opomiarowaniu, jak i wdrożeniu systemu EMS. Podsumowując, EMS to jest realne narzędzie do obniżania kosztów w organizacji. Żeby taki system wdrożyć, no trzeba tak naprawdę znaleźć czy złapać taką sytuację as is, czyli złapać koszty energii, które mamy w tej chwili w organizacji, a następnie zaplanować kompleksowe doczujnikowanie w pierwszej kolejności zakładu i dobór systemu, który pozwoli nam te dane w jednym miejscu gromadzić, no i po prostu analizować i pokazywać, w których miejscach pieniądze nam uciekają. Dziękuję za dzisiaj, zapraszam do subskrypcji kanału, do zostawienia komentarza bądź reakcji, no i zapraszam już za tydzień. Dzięki, cześć.